Szczęście niepokorne duszyczki. No to co, podejście drugie, nawet mamy ten sam skład. No, jakoś tak się złożyło. No wszyscy wyszli i się <laughs> dołączyli do tego samego składu. Jedna różnica jest taka, że teraz mi za bardzo nie przeszkadzają. Chyba wziąłem sobie jako pierwszy ten, to wychodzą. O, padło mi się. Jak mi przykro. No to sobie teraz naciśniemy tutaj. I zobaczymy, czy przetrwają oni to. W końcu napad z każdej strony będzie. Jest ich na tyle, że jakby pomyśleli, no to spokojnie dałoby się to przejść. Raz mi się udało to we dwóch przejść z jednym 20 levelem. Ja miałem wtedy 30. I do dupy miałem broń, więc takim składem to ja się dziwię, że nam się poprzednio nie udało. Ale bywa. O, zobaczmy, jak im idzie. Dobra. Wróciłem. Wdychać. To było polecenie służbowe. Nie, chyba stąd idę jako pierwsze. Już kurwa nie wiem, z której strony. Ta, stąd idę. Ja sobie biorę na siebie pierwszą falę. I nie ma. Rozumiecie aluzję? To spierdalać. Chwila, ile ich tu kurwa stoi? Trochę chyba... Co my w trzech tu jesteśmy? Dobra. Ja będę się już wydurniał tym razem. Kurwa, wszystkim będę pomagał.
没有足够的念力。
Wydurnianie się, jak wszyscy zauważyli, nie spełnia swojej roli. Trzeba jak najszybciej kasować. Człowiek, którego oznaczyłem trupą czachą, bo padał jak szmata, chyba wyszedł z party. Tak mi przykro. Wróć, on tu nawet nie mógł dojść, bo go jacyś niemili ludzie zabijali.
你现在无法使用。
Bywa. Tak, doskonale się do tego przydajecie ludzie. Przytrzymujcie ich, jak ich będę zabijał. Bądźcie moimi tankami. Albo najlepiej ściągajcie ich na mnie, no.
你现在无法使用。
Ale chyba umiecie zrobić, nie? Prawda? Prawda? Powiedzcie, że tak.
你现在。
Dobrze wam idzie. Jeszcze coś? A nie, nasza trupa czacha przyszła. Koleś, który ginie jak szmata za każdym razem. Ja go nawet przed wejściem zabili.
需要再靠近现在无法使用。
Nie musiał wchodzić do środka, do instancji. A nie mówiłem, że ginie jak szmata. Aż go oznaczyłem, żeby go wszyscy olewali, bo to jest kurwa więcej z nim kurwa problemów niż kurwa pomocy. No bo bez przesady, jak można zginąć kurwa przed wejściem do instancji, no. I to nikt go nie zaatakował. To najlepsze. Tak sam siebie zginął. Ktoś truciznę miał na sobie i padł. Chuj tu wie, o co tu chodzi.
你现在无法使用。
Dobra, tych muszę pościągać na siebie wszystkich. Aby ich kurwa szybko skasować.
请瞄准一个目标。
Dobra.
你现在无法使用。
W miarę nam to jakoś idzie. Okej, teraz chyba będzie już bosik. Albo nie, dobra, niech wyjdą stamtąd. A do mnie, kurwę, do mnie strzelać, do mnie, do mnie, do mnie.
队员已死亡。
Ja wiem, że się wrednie śmieję z typa, który ma 23 level, bo gnie jak szmata, ale 30 też kurwa nie lepszy.
队员
I muszę śmiało dodać, że ja na tej instancji zginąłem do tej pory 3 razy. A robię ją codziennie. Odkąd to gram. Raz widzieliście w poprzednim filmiku nawet.
你现在
Dobra, kurwa, zdychaj. No i dobra, to chyba już powinien być bosik, chyba że ten dadyla znowu. I znowu nam to nie wyjdzie. Jak będzie bosik, no to już jest wygrana sprawa. Albo i kurwa nie, jeszcze jedna fala będzie. A? Prawda? Jedna fala? No, co jest? A nie, bosik. To jest nasz funfel, łysa pała. W skrócie łysol. Bardzo przyjemny potworek. Ginie jak szmata.
Nie wiem, chyba nie tego atakowałem. No nic. Nie wiem, coś leje, ale dobra. Chyba jego. Dobra, trafiłem go już znowu. No i tyle. Prościzna, możemy odebrać nagrodę. No, możemy odebrać następną nagrodę.
谢 谢你的帮助。
O, aż 1000 expa jest, kurwa, fajnie. No i możemy stąd zdupcać. Taki normalny, kurwa, dzień najosa. Jak już mamy te dwa questy z głowy, no to kurde, kolejny trudniejszy quest już teraz będzie do roboty. Mianowicie szukanie, kurwa, broni. To jest, kurwa, niestety dosyć trudne. Już chyba z 15 razy byłem na instancji i jedyny jej zysk, jaki mam, no to kurwa wpis do kurwa złota, <laughs> czyli 7 golda i trochę syfu.
队长已变更。
Trochę się tego uzbierało, ale jak widać broni dalej kurwa u mnie kaput. Więc idziemy na instancję poszukiwać broni, która jest dokładnie tutaj. Klikamy, teleportujemy się. I kolejny dzień najosa. Tym razem to ja jestem tutaj szmatą. Dlatego widzieliście, że nie wyrzucałem, nie klikałem tamtego kolesia, tylko dałem mu trupą czachę, żeby po prostu na niego uważać, żeby się nim nie przejmować w razie czego. I to tyle. A tak to i tak bym go zostawił w sumie w party. Tylko dlatego, że no cóż, no kurde, jak będzie miał lepszy level, no to kurde sam będzie tu pewnie ludziom pomagał. Że jak chce coś kurwa w ogóle osiągnąć w tej grze, to tak na pewno będzie robił, nie? No i dlatego kurde, nie no, mógłby nie pomagać, mógłby chodzić solo też. Dobra, miesza z tym. Następna instancja jest tutaj. Co, bez 40 levela tutaj się nie obejdziesz, bez 45. Takim party jak jest teraz, to nawet nie ma co iść. To kurwa zginiemy jak szmaty. To już jest jedna z lepszych instancji. No i co, możemy czekać do osłony śmierci. Więc zamiast czekać na osłonę śmierci, jak to zwykle tu kurwa bywa, to możemy, no nie wiem, kurwa. Latać to już latam, tak prawdę mówiąc. No, co by kurwa to porobić tymczasem? Możemy sobie pooglądać, jakie mają wdzianka. To jest takie, moim zdaniem, chujowe. Ale dobra. Co my tu mamy dalej? To jest takie, który to kolejny? 45. Jakieś takie diaboliczne rogi w końcu ma. Następna jest taka. To już nawet jak to tako wygląda. Teraz zobaczymy, czy oni pójdą, no to.
你 被逐出 了 队伍。
Nie, party się rozpadło. Wyjebali mnie. A ja przyjdę z powrotem do party. Niech się kurwa pierdoli lider. I będę tak za każdym razem wchodził, jak będą mnie wyrzucać.
Bo to jest trochę takie... No cóż... Jeśli chcą przejść to party, znaczy ten raid, to nie najgorszy pomysł. Wyrzucać party ludzi. 28 level? Poważnie? Co on tu kurwa robi? Został kliknięty czy...
你被 逐出了队伍。
A, i znowu zostałem ja wyrzucony. Subcio. Chyba wzięli tamtego, się udało wziąć im, zamiast mnie. Ja sobie mogę czekać do ostatniej śmierci teraz. Ale bywa tak. To po sobie się odsuwałem, mogę stać tutaj i kurwa mieć F-kę pod ręką. Ale no nic, to by było na tyle. O nie, wróciłem do party, fajnie. Będę stał tutaj, będę sobie kurwa klikał. Jak będę mnie wyrzucać.
你被逐出了队伍。
Pierdalaj. A ja będę od razu klikał. No, wyrzucisz mnie teraz? No, od razu wejdę. No, co zrobisz? Olo. Bo na jego miejsce to bym wyrzucił 35, tak prawdę mówiąc, a nie kurde 36. Zawsze jeden level mniej. A, to jest. Weszli? Poważnie? No to co, zasuwamy. Gdzie jest jedynka? Jedynka jest w środku, to możemy wejść. Może nas nie wyrzuci. Gdzie jest szóstka? Nie wiem, nie widzę kolesia z szóstką. Nie, jest na zewnątrz. No i dobra, idziemy zginąć.
你现在无法使用。请选一个目标。
No i tego wywalił w powietrze. Tego podetniemy. O, ale te przycięło.
无法使用。
Ale fajna postawa, kurwa, to fajnie wyszło.
你 现在无 法使用。
No, i super. Ja, który to ma kurwa level? Ty. 41? O, już ma takie wdzianko? Kurwa, fajnie, nie wiedziałem o tym.
请选一个目标。
Dobra, ja już to zabiję pewnie. To nie będę rzucał na tamtego, bo się może sprzedać tutaj. Takiego większego typa. A? To chyba nie 41 poszedł, to nie, jakiś mniejszy. Nawet nie lider. Co się stało? No i super. Wybucha mi bomba łapie.
你 现在无法使用。你现在 无人已死亡。
No dobra. Więc to by było na tyle. Szczęśnie poprawiony dusza.